W sołectwach gminy Skarbimierz odbyły się zebrania wiejskie. Mieszkańcy głosowali na nich nad budżetem sołeckim.
Każde sołectwo ma swoje potrzeby, swoje własne wymagania i my w to <clears throat> do końca nie ingerujemy. To są po prostu potrzeby sołectw. Jeżeli sołectwo stwierdza, że w tym obszarze ma jakieś potrzeby, sami decydują i sami wybierają, na co przeznaczają pieniądze.
W ramach Funduszu Sołeckiego mieszkańcy wsi mają pole do popisu, bo mowa tu o niemałych kwotach.
To są duże kwoty, to jest 400 zł na mieszkańca co roku, plus ta kwota, która została nam z tamtego roku. W tym roku to jest ponad 320 tysięcy złotych na nasze sołectwo. Drogi, chodniki i oświetlenie to jest dla nas najważniejsze. Tak jak w tamtym roku zadbaliśmy o to, żeby powstał chodnik przy drodze powiatowej, żeby nasze dzieci mogły bezpiecznie chodzić na przystanek, na autobus. Tak w tym roku również robimy kawałek chodnika przy drodze gminnej tym razem.
Takie sprawy są, jak jakieś światło jeszcze musimy dorobić, takie problemy mamy. No wewnętrzne tutaj takie swoje, jak koszenie, takie, to wszystko jest, no wszystko się w całość zbija. Ten budżet to jest to wszystko. Utrzymanie domu, placu zabaw, takie. To jest już takie konkretne rzeczy, które muszą być.
Dzięki budżetowi sołeckiemu szanse na powodzenie mają także większe projekty, na przykład budowa boiska wielofunkcyjnego w Zielęcicach. Wszystko zależy od głosowania mieszkańców.
Dajemy budżet, sami dzielimy później, jak ktoś coś chce, coś trzeba. No musimy to więc przegłosują ludzie, więc musimy się podstosować do ludzi.
To jest, myślę, największa demokracja, jakie może być. My tak naprawdę z Radą Sołecką ustalamy taki plan, co chcielibyśmy w tym roku zrobić, ale tak naprawdę to mieszkańcy, to zebranie wiejskie ustala, co będziemy w przyszłym roku robić.
W tym roku 5 sołectw ubiega się o dodatkowe 5000 zł w ramach marszałkowskiej inicjatywy sołeckiej. I tutaj pojawiają się już pomysły, jak wykorzystać tę kwotę.
Doposażenie placu zabaw. Jeżeli że tak powiem, uchwała przejdzie, no to środki mamy na to już przeznaczone. Później dostaniemy zwrot z Urzędu Marszałkowskiego.
Takie spotkanie to również okazja dla władz na usłyszenie głosu mieszkańców i debatę nad ich potrzebami.
Pisaliśmy pismo, została nam zrobiona droga, ja przyniosłam ze sobą, bo chciałam pokazać. Wysypane zostało takimi kamieniami.
Ja zobaczę, pojadę tam osobiście, zobaczę w tej chwili, jak to wygląda. Ten rok budżetowy będzie bardzo obfity. Inwestycje zaplanowane, które mamy w tej chwili już zaplanowane, są to inwestycje na 20 milionów złotych. Prawdopodobnie po zebraniach sołeckich jeszcze ta kwota się zwiększy. Także no będą to przede wszystkim drogi, Kilka obiektów kubaturowych, dokończenie budowy przedszkola.
I wiele więcej potrzebnych inwestycji. Najważniejsze, że zebrania sołeckie dają szansę na wspólne ustalenie celów i dążenie do ich realizacji.
Ja jestem za tym, żeby ludzie się spotykali, dlatego że każda propozycja jest dla nas jakimś takim krokiem do przodu, co można było zrobić w tej wsi, tak? Żebyśmy się jakoś unowocześniali, spełniali się wszyscy, bo to jest dla nas, dla naszych dzieci i dla naszych wnuków.
Którzy przez kolejne lata będą korzystać z pomysłów przegłosowanych na zebraniach wiejskich.